Witam wszystkich bardzo serdecznie. Sunlight Tarot, tarocistka Fortuna kłania się. Dzisiaj horoskop tygodniowy od siódmego do trzynastego kwietnia, moi drodzy. Zaczynamy od barana, horoskop dla trygonu ognia, barana, lwa, strzelca. Dobrze, karty tarota, karty Lenormand. Ja oczywiście sobie próbuję drugą ręką podpalić, moi kochani, kadzidełko. I już zaczynamy. O, już się pali i niech się pali. Dobrze. Baran. siódmy trzynasty kwietnia. Ja zawsze do kart powtarzam, moi drodzy. siódmy trzynasty kwietnia, żebyśmy tu niczego nie spalili. Dobrze. siódmy trzynasty. Poniedziałek, karta umiarkowania. No tutaj, moi drodzy, bardzo spokojny dzień, bez spontaniczności. Możecie tak naprawdę odpocząć, ale czas na to, tarot mówi, żeby się oczyścić i nie myli się. Dlaczego? Dlatego, że we wtorek jest karta dziesiątki mieczy, zakończenia, moi drodzy, ważnych spraw, ale też może być spadek energii. Na zdrowie trzeba uważać w tym tygodniu. W środę, moi drodzy, już będzie poprawa, ale też wiele osób może udać się do lekarza albo mieć jakieś spotkanie, e, moi drodzy, jakiś egzamin, ważne terminy. Ale co byście nie robili, macie tutaj, e, moi drodzy, tak naprawdę ochronę z góry. W czwartek e, karta pustelnika, jest troszkę blokady. Może też będziecie chcieli zapytać się, poradzić starszej osoby, starszego człowieka w pewnych kwestiach, ale też możecie zrobić sobie taki rachunek sumienia tego dnia. W piątek Królowa Kielichów, kobieta, która dba o barana, jest koło niego, bardzo empatyczna osoba i oczywiście wszystko się układa. W sobotę również jest przemieszczanie, tutaj może być jakieś wyjście gdzieś na zewnątrz, dynamiczny czas, masz osobę, która Ci pomaga, wspiera również, jest dążenie do celu, bardzo pozytywny dzień. I w niedzielę znów troszkę takich jest, moi drodzy, ograniczeń. Może będziecie za kimś tęsknić, ale też będziecie kogoś może wspominać. Uważajcie na zdrowie.
No i żeby za dużo nie wydać tego dnia. Moi drodzy, w zdrowiu tutaj rwa kulszowa może się odezwać, bóle pleców, pęcherz moczowy, oczy, uszy. Na te narządy zwracajcie uwagę, aby się tutaj tak naprawdę dobrze czuć. Trzeba, moi drodzy, troszeczkę się oczyszczać. Możecie oczyszczać się solą i tu wyraźnie widać, że Wam potrzebne jest oczyszczenie. Oczyszczenie z toksyn, może jakiś detoks. Pijcie zieloną herbatę, dużą ilość wody. Biała, zielona herbata jest dobra do oczyszczania, moi drodzy. Biała szałwia albo niebieska, kąpiel w soli. Możliwe, że nawet i dwa razy w tym tygodniu. Ale karty Lenormand mówią, nie martwcie się, dużo powodzenia. Mężczyzna, który wyśle Wam wiadomość, będzie się tutaj z tej wiadomości baran bardzo cieszył. Także macie drobne, mniejsze, większe radości. Jest powodzenie, jest ta koniczynka. Dobrze. I teraz przechodzimy do lwa. Lew. Mamy oczywiście od siódmego do trzynastego kwietnia ten horoskop, także zapraszam wszystkie lwy. O, proszę bardzo, zaczyna się kartą świata. Ale tydzień. O, pieniędzy u lwa to nie zabraknie, bo na siedem kart, dwa, trzy, cztery karty monet. Poniedziałek, wszechświat, świat stoi przed Wami otworem. Macie pozwolenie na wszystko, na działanie, na przemieszczanie się, na podróże. Świat, który tak naprawdę leży u Waszych stóp, wyzwolicie się z trudnych spraw, wszystko odejdzie. We wtorek również tutaj możliwy awans, nagroda, bardzo dużo komplementów, będą Was chwalić i oczywiście stawiać za przykład. Możecie być na jakiejś imprezie, na rozdaniu dyplomów, no nie wiem co to będzie, ale w każdym razie no tutaj lew będzie uhonorowany. Możecie cieszyć się ze swojego zwycięstwa w, we wtorek. W środę bardzo dobrze finansowo stoicie, lew jest szczęśliwy, ma kobietę u swojego boku bardzo praktyczną i taką naprawdę, która wszystko ogarnia. Możecie robić jakieś zakupy do domu, no tutaj zająć się porządkami, ale też moi kochani, przyrządzać jakieś bardzo dobre potrawy, piec, gotować. W czwartek również jest szóstka monet u lwa, obfitość, pieniądze przychodzą, premia, awans, yy, nagrody. Ktoś z wami rozmawia, ktoś was tutaj tak naprawdę wystawia na piedestał w tym tygodniu. No i piątek, dziewiątka monet. Takie horoskopy mogę czytać. Naprawdę czujecie się szczęśliwi w tym tygodniu. Kupujecie coś dla siebie, dla domu, radość z tego miejsca, w którym jesteście. Nie ma większego szczęścia u lwa, bo tutaj pod rząd od, no w zasadzie od poniedziałku to jest cały czas ciąg dobrej passy. W sobotę mak bardzo kreatywnie, lew wyrusza gdzieś szukać szczęścia, to są nowe pomysły, nowa praca, ach, w ogóle wszystko tak naprawdę wstajecie rano, wiecie co macie robić. I w niedzielę również jest jakaś wyprawa, ale też mogą być jakieś zakupy. Szczęśliwy dzień również, spotykacie jakiegoś kolegę gdzieś wspólnie, wychodzicie, robicie jakieś, moi drodzy, też zakupy, coś kupujecie, sprzedajecie, wyruszacie gdzieś, spotykacie ludzi, planujecie, to może być też delegacja służbowa w niedzielę. No tutaj naprawdę awans, wynagrodzenie lepsze, kupowanie nawet, no nie wiem, drogich rzeczy, samochodu, mieszkania, nie wiem, bardzo dobrze dla lwa w tym tygodniu. Zdrowotnie na gardło uważajcie, ale tak naprawdę nic wam nie grozi. Macie dobre energie na gardło, trochę tam jakieś kolano czy no kości, uważajcie na to, ale tak naprawdę tutaj to jest wielkie szczęście. Macie przyjaciela, a w zasadzie przyjaciół, na których możecie liczyć. I to może być ktoś starszy z rodziny, to mogą być przyjaciele z zewnątrz, dobra wiadomość od kobiety, radość, szczęście. Macie bardzo dobrych przyjaciół. Wspaniale. I strzelec. Od siódmego do trzynastego. Zobaczmy, czy też będzie taki dobry horoskop jak dla lwa. U skorpiona, u lwa bardzo dobre horoskopy w tym tygodniu. U strzelca też niczego sobie, jak na razie. Też szykują się zmiany.
Poniedziałek, wsparcie finansowe u Strzelca, możliwe, że jakaś oferta pracy, dodatkowe pieniądze. No tutaj na pewno finansów nie zabraknie w poniedziałek i we wtorek również. Wtorek, dziewiątka monet, bardzo dobry czas na to, żeby cieszyć się swoimi finansami. Możecie coś kupować do domu, dla siebie. Tutaj jest tak naprawdę wygrana w życiu. W środę kończycie jakieś trudne sprawy na pewno i tak naprawdę nie obawiajcie się tego dnia, bo będzie dosyć ciężko, dużo może spraw na głowie, ale dacie radę, zakończycie i przejdziecie do nowych etapów. W czwartek widać pieniądze na waszych, w waszych rękach czy na waszym koncie. Ktoś was doceni, poświęci wam czas, może nawet podwyżkę otrzymacie. W piątek również jest karta Rydwana. Rydwan nam mówi o tak naprawdę nowinach, dobrych nowinach, podróżach i braniu spraw w swoje ręce. Także na pewno Strzelec będzie gdzieś wyruszał. W sobotę sprawiedliwość. No tutaj możecie mieć jakąś sprawę urzędową bądź przygotowywać jakieś dokumenty. Sprawiedliwość jest, myślę, że przy tych kartach po waszej stronie. Moi drodzy, i w niedzielę radość spotkania z dziećmi, też może być randka, jeśli macie takie życzenie. No i oczywiście, moi drodzy, jest dużo zadowolenia, spontaniczne wycieczki, wyprawy i tak naprawdę dużo śmiechu. U Strzelca też bardzo dobry tydzień, ciekawy, coś się zmienia, kończą się trudne sprawy. Uważajcie na kości, stawy. Tutaj, moi drodzy, też kolana, czy tak naprawdę może Wam tam coś strzykać, układ moczowo-nerkowy, drobne przeziębienia. Ale to nie dla wszystkich, wiadomo, trzeba wspomnieć. Lenormand mówi o tym, że czas, moi drodzy, postanowić coś w życiu. I też tutaj, kochani, pomimo tego wszystkiego, że tak będzie dobrze, to jednak uważajcie, bo może być jakaś albo fałszywa informacja dla Was, albo też nie oszukacie czasu. Coś takiego wychodzi. Bo tutaj jest fałsz koło czasu, żebyście o czymś nie zapomnieli może, ale też może być jakaś fałszywa, moi drodzy, osoba koło Was. No nic, no trzeba uważać. Dziękuję bardzo gorąco za uwagę, pozdrawiam i do usłyszenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia.